Cześć! Dzisiaj, czyli w sobotę 21 miałam live sprzedażowy. Pokazywałam Wam, jakie torebki, nerki mam dostępne od ręki. I teraz chciałabym przypomnieć je i pokazać, żebyście mogli jeszcze raz na spokojnie wrócić do nich, może się na coś zdecydować i zobaczyć, co mam w tej chwili w ofercie. Zacznę od nerek. To są takie nerki XL, takie nazywamy. Nerka ma główną komorę z dodatkową kieszonką. Proszę bardzo, na regulowanym pasku. Podobna, ale inna nerka. Taki sam model z odpinanym paskiem, więc można sobie go zmienić w razie potrzeby. Również główna komora, ona jest wykonana z ekoskóry kaletniczej i z tworzywa. Proszę bardzo. Mam też z tego samego taką mniejszą nerkę, dużo bardziej płaską. Ona taka jest mniej odstająca, ale też fajnie wygląda noszona przez ciało. Do tego znowu z tego samego zestawienia tkanin ta mniejsza nerka. Więc tak możecie zobaczyć, jak wyglądają te nerki. Teraz kolejne nerki. Teraz będą trzy z takiego samego modelu. To jest różowa ekoskóra kaletnicza plus tkanina bawełniana. Tu jest mała kieszeń, tu jest główna komora. Ta sama, tylko złota, ze złotymi wykończeniami. Proszę bardzo. A ta jest srebrna z takim motywem zwierzęcym w kolorze szarym. Mam też torebki do noszenia na ramieniu. One mają tylko tego rodzaju uszy. Uszy standardowo 60-70 cm, długie, idealnie się je nosi na ramię. Proszę bardzo. I są tak mniej więcej na wysokości, no przy żebrach. I druga też do noszenia na ramieniu. W takich kolorach. O, przepraszam, tak lepiej widać. Proszę bardzo.
Są też torebki do noszenia przez ciało, coś jak listonoszki, natomiast no nie są to typowe listonoszki. Proszę bardzo, to jest jedna z nich. Na zatrzaski w środku główna komora i regulowany pasek. Można nosić na ramię, przez ramię, czyli jak listonoszkę. Druga, musztardowa, zapinana na taki kręcone zapięcie. Tu jest jeszcze dodatkowo zamek, główna komora i kieszonki. Jest też taka torebka bordowa, nieco większa, ale ona również jest do noszenia przez ciało albo na ramię, jak ktoś woli. Ma dużo kieszonek, przegródek, główną komorę zapinaną na zamek, boczne kieszonki, luźne, niezapinane. No jest taka dość, dość duża. Są też torebki typu box. Szyję ich bardzo dużo. Proszę bardzo, można zobaczyć. To są takie boksy, no takiego formatu zeszytowego, tak żeby powiedzieć potocznie. Z takim dnem właśnie wyglądają po prostu jak taki prostokąt, nie? Proszę bardzo, to jest jedna. To jest drugi model. Też jest to boks. Proszę bardzo. Tak zapinany. No i tak jak mówię, to jest coś jak prostokąt. Tu jest zapięcie na magnes. Z drugiej strony jest zamek. Tu jest też szyty jak boks, ale taki plecak. Plecak na jedno ucho może być zapinane na prawą bądź też na lewą stronę. Tu jest główna komora, przegródki na karty, przegródka tutaj na zamek dodatkowa do głównej komory. I ona, tak jak w poprzednich boksach, również jest takim rodzajem prostokąta, no, z tym, że to jest plecak. Mam jeszcze kolejne nerki. Już pokazuję. Takie też większe, do noszenia raczej przez ciało, aczkolwiek one przez to, że tu są płaskie, czyli nie mają takiego dna jak boksy, a tylko tutaj klapka jest u góry, to myślę, że na pas też by się nadały, natomiast no nie są dla bardzo drobnej dziewczyny, bo wtedy zasłonią ją w zasadzie całkowicie, bo to jest dość, dość spora nerka. Więc jest taka, ona jest z takiego tworzywa i z ekoskóry. Taki pudrowy, piękny kolor. Druga taka sama, taki sam model.
Też główna komora, przegródki na karty i przegródka na zamek. Tak wygląda. Też wytłaczane tworzywo, błyszcząca, taka beżowa, proszę bardzo. Mam też takie płaskie nerki, proszę bardzo, ona jest zupełnie płaska, więc jakby ktoś chciał schować klucze, no to po prostu no, zmieszczą się, natomiast ona będzie po prostu wypchana, nie? Więc nie będzie się dobrze układała, ale jeśli ktoś chce schować tam telefon czy portfel taki płaski na karty, no to jak najbardziej jest to możliwe. Więc tyle miałam Wam do pokazania. Dodam do filmu jeszcze informacje o cenach, żebyście po prostu wiedzieli, jak to się kształtuje cenowo. Więc jeśli chodzi o ceny, to te najmniejsze nerki, które pokazywałam na początku dla dziewczynek, tak można to powiedzieć, dla mniejszych osób albo dla po prostu dziewczynek, kosztuje 120 zł. Te nerki większe, które pokazywałam na początku, koszt 180 zł. Ta nerka żółta płaska 180 zł. Jeśli chodzi o torebki, to one tak mniej więcej od 189 do 230. Jeśli chodzi o torebki box, czy takie no ten boksowy plecak, no to to jest też cena mniej więcej 200 zł, więc tak można to liczyć. Tak jak mówiłam na live'ie, ja jestem otwarta na to, żebyście się ze mną kontaktowali, żebyśmy ustalili wspólnie, jaką chcecie nerkę, torebkę, wybierzemy tkaniny, wybierzemy długości, wybierzemy wielkości tych torebek i nerek i na pewno będzie to coś unikalnego, bo takich torebek czy nerek nie ma na rynku. No ja je po prostu szyję z tego, co sama znajdę, jeśli chodzi o tkaniny, z tego, co ustalę razem z moimi klientkami i większość z tych wszystkich uszytków to są bardzo ciekawe rzeczy, jeśli są wybrane przez klientki, bo one naprawdę wiedzą, czego chcą i wychodzi to naprawdę super. Dzięki serdecznie i zapraszam do kontaktu.